Idą w mroku, z domu do domu, ktoś nieznany we wsi nikomu. Idą z kijem i z torbą biedną, w którą stronę wszystko im jedno. Długa droga, zawiana śniegiem, między obcych chałup szeregiem, między drzewa śniegiem bielone, zgiętym wiatrem na jedną stronę. Zapadła noc, noc Bożego Narodzenia. Wokół stajenki panowała cisza. W milczeniu czekała Panna Maryja na Dzieciątko Jezus. Razem z nią czekało całe niebo.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promień lustek godzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria In excelsis
Dzieciąteczko w żłobie, kłaniam się dziś Tobie, bądźże pochwalony Jezu narodzony. Gdy Pan Jezus się narodził w żłobce w Betlejem, wielka gwiazda oświeciła swoim blaskiem ziemię.
A Pan Jezus był maleńki, takie dzieciąteczko, nie miał domu ni kołyski i leżał w żłobeczku.
Pan Jezus, Syn Boży, ukochał bardzo świat i przyszedł tu na ziemię. On był nasz i nasz brat. Niebo opuszcza, do nas przychodzi, więc kochajcie Go starsi i młodsi. Do dzieciąteczka w promieniach gwiazdy, na głos aniołów niech śpieszy się każdy.
I wszyscy ludzie w tej świętej porze niech powitają Dzieciątko Boże.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
O Jezu maleńki, w tej stajni, w tym żłobie, przecież niewygodnie i zimno jest tobie. Zimno, zimno nam ci i czeka z nadzieją do serca dobrych ludzi go ogrzeją. Żłóbek marzenie, sianko kujące, my ci przynosimy serduszko gorące. Trzeba teraz tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko to ogłosić, pasterzu pobudzi.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się narodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie.
Czym prędzej
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie, nowina, tam w żłobce na sianeczku leży Bóg dziecina.
Nie bój się, pastuszku, nowinę zwiastuję tobie. W stajni w Betlejem Zbawiciel leży w żłobie. Śpieszcie się, pasterze, idźcie go powitać.
Szczęśliwa to nowina, że Bóg ujrzał Syna, ale nie czekajmy na rano, pójdźmy więc powitać tego Pana.
Żeby ucieszyć Jezuska małego, każdy z nas musi przynieść podarek dla Niego.
Oddawali swe ukłony Boże, aby serca Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała Ci, Panie, złożonej na sianie, w biednej stajence. Chwała Dziewicy, Bogu Rodzicy, przeczystej Panience. Witamy Ciebie, Jezu maleńki, coś się narodził tu wśród stajenki.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, bo zostajesz z nami, że przyniosłem ci w podarku koszyk.
I jeszcze ode mnie masz maleńki śmietankę w garneczku, bo Cię kocha, bo Cię wierny niemu syn.
Ja ci ofiaruję dwie miareczki najpiękniejszej mąki na kluseczki. Jezu, co w sianku leży, przyjmij te dary od twoich pasterzy.
Moje serduszko tak kocha Ciebie, jak te święte aniołki w niebie. Przyjmij, dobry Jezu, wielki nasz Panie, nasze podarki, nasze śpiewanie.
O jakże serce moje się raduje, że ludzkość tak bardzo Jezusa miłuje.
O daj troszeczkę Teresa, Boże, kochana, serca może.
Wasze modlitwy i dobre czyny złóżcie przy nóżkach Bożej dzieci. I zatańczmy melodię, aby dzieciątku dobrze się myśli.
O, patrzcie, idą trzej królowie, idą w pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie.
Już w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna dzieci prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Twoja gwiazda będzie cię prosto prowadziła. Złoto ci przyniosłem, dzieciąteczko miłe.
Ja przyniosłem ci kadzidło, wonne i pachnące, by cię uczcić, Boże Dziecię, na sianku leżące. A ode mnie wonna mira dla ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba zstąpił, aby cierpieć za nas.
Po tych waszych darach i po waszym trudzie widzę, że z was będą pożyteczni ludzie. Niech was błogosławi Bóg przez życie całe, rośnijcie ojczyźnie i Bogu na chwałę.
Pokłoniliśmy się Panu, zaśpiewali zgodnie, teraz cicho odejdziemy, niech dziecię odpocznie.
Leśnej znów się życzemy, oby się córeczka, że żył w zdrowym ósmym dziesiąteczku.
Hej, kolenda, kolenda, rozśpiewała nam święta. Wśród gałązek świerkowych srebrny klucz wiolinowy. Taka już tradycja, że nucimy ją razem. Płynie z serca i z myśli, pełna wspomnień i marzeń. Zaśpiewajmy kolendę dla małego Jezusa. Niech nas nuta świąteczna umocni, łączy i wzrusza.
Gwiazda Jezusowi oko oko, Józef z Marią asystują przy Bogu, przy Bogu. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Osioł służą przy żłobie, przy żłobie. Dużo, dużo delikatnej osobie, osobie. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, położone o północy obiegli, obiegli. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Anioł pański znowu głosi wnet i wnet, wnet i wnet, których oni nie słyszeli, jakby mi, jakby mi. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Anioł pański turenciki wycina, wycina, znów uciecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i noty na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, nauczyciela i chłopczyka stąpiła, stąpiła.
Hejże i nowy na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Gwiazda Jezusowi po boku, po boku. Józef z Panią asystują przy boku, przy boku. Hejże i nowy na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy na narodzi się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.